Witaj, drogi widzu. Przeczytałam kiedyś w internecie informację o tym, że przeciętny Włoch ogląda średnio około 500 spotów reklamowych tygodniowo. 500 spotów reklamowych tygodniowo to ponad 70 reklam dziennie. W moim osobistym odczuciu dużo. Bardzo dużo. Nie mam wątpliwości, że karmienie się co dzień, tydzień w tydzień i rok w rok tak ogromną ilością przeróżnych ofert marketingowych nie jest dla nikogo ani dobre, ani pożyteczne, ani korzystne. A przecież do ilości spotów oglądanych przez typowego Włocha trzeba by doliczyć jeszcze reklamy w prasie, reklamy radiowe, reklamy internetowe, reklamy na miejskich billboardach, reklamy na dworcach, lotniskach, przystankach i pojazdach komunikacji, reklamy na słupach ogłoszeniowych i różnego rodzaju inne. Wychodzi tego zatrważająca ilość. Jakie są statystyki dotyczące reklam oglądanych przez Polaków? Nie mam pojęcia. Na pewno jednak liczby też są duże. Czy jakakolwiek z tych reklam przynosi jakąkolwiek korzyść duszy człowieka? Bóg jeden wie. Stąd mój apel do Ciebie, drogi widzu kanału Credo-katolik. Gdy tylko możesz, unikaj obcowania z reklamami. Wyłącz telewizor i komputer, odstaw swój telefon, a zamiast oglądania spotów, które wciskają Ci kolejny zupełnie niepotrzebny produkt lub usługę, odmów za reklamodawców i tych, którzy są podatni na wpływ reklam. Zdrowaś Maryjo.